Szczęść Boże, Wioleta Czarnomska. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę pogody. Nad Europą dominują dziś niże z frontami atmosferycznymi. Jedynie północna oraz częściowo wschodnia część kontynentu jest w zasięgu wyżu. Warunki pogody nad Polską będzie kształtował wspomniany niż, a na zachodzie i południu strefa frontowa. Poniedziałek pochmurno i deszczowo zapowiada się na Wyspach Brytyjskich, na zachodzie i południu kontynentu. W Austrii, w Czechach oraz na południu Niemiec prognozowane są opady śniegu. Na pozostałym obszarze wiele pogodnego nieba. W Moskwie mroźno, około minus czternastu stopni. Na południu kontynentu cieplej, do szesnastu stopni w Rzymie. I zmieniamy mapę. W kraju czeka nas słoneczna, ale w dalszym ciągu mroźna aura. Przed południem zachmurzy się na północnym wschodzie, południu oraz zachodzie. Tam miejscami spodziewane są opady śniegu. Na pozostałym obszarze zachmurzenie małe lub bezchmurne niebo. Po południu przejaśnienia na północy i wschodzie. Na pozostałym obszarze zachmurzenie duże. Na termometrach od minus dwunastu stopni w Lublinie do minus czterech na południowym zachodzie. Ciśnienie nieznacznie spadnie, na barometrach tysiąc sześć hektopaskali. I na koniec zapraszam Państwa na więcej szczegółów o pogodzie.